Na co dzień zajmuję się sztuką współczesną. Mam do czynienia z najbardziej niesamowitymi czy wymyślnymi, nowatorskimi dziełami, z różnymi mediami, zajmuję się filmem wideo. Sztuka współczesna uczy mnie, że ważny jest kontekst, ważna jest znajomość czasów, w których powstaje, że każda sztuka bierze z rzeczywistości. I dlatego ciekawe jest stanąć przed obrazem z dziewiętnastego wieku. Obraz jest realistyczny, ale nierealistyczny. Bardzo często mówiono o Siemiradzkim, że to akademik, kiczownik, ale jednak serce cieszy, kiedy widzi, jak malarz pięknie oddaje bogactwo materiałów. Piękna dziewczyna schyla się nad czarnym handlarzem, który próbuje jej sprzedać jakiś amulet. Przed, za nimi sceptycznie starsza kobieta patrzy na te zabiegi. Wszystko rozgrywa się w takim anturażu starego rzymskiego patrycjuszowskiego domu. Tak naprawdę z dzisiejszej perspektywy przypomina to po prostu dobry film hollywoodzki albo jakiś materiał kampowy. Ten obraz prezentowany był w Zachęcie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. We wrześniu trzydziestego dziewiątego roku uczestniczył w wystawie Siemiradzkiego, ostatniej wystawie Siemiradzkiego w Zachęcie. Chciałabym pokazać Wam ten obraz naprawdę.